Tak wabimy wabikiem gruszka. To była krótka próba wabienia. Robi się to w ten sposób, że gruszkę ściskamy dłonią, palcami. W ten sposób. Jeśli chcemy dłuższe dźwięki uzyskać, dmuchamy w gruszkę w zaworek od tyłu. Gdy już widzimy, jak rogacz biegnie, czasami nawet dwa biegną na wab i są coraz bliżej, aż za blisko wręcz, wtedy musimy szczeknąć, jak rogacz. O! O! Co zazwyczaj zatrzymuje rogacza w miejscu i jest to dobry moment na oddanie strzału. Gdy sarny są daleko, niekiedy pięćset, osiemset metrów, a przy tym jest cicho, przy pomocy tego wabika uda nam się tak samo je zwabić, z tym, że musimy bardzo głośno wabić, możliwie jak najgłośniej, aż do przesady, to znaczy wielokrotnie. To powoduje zainteresowanie tych saren i w efekcie one przybiegną na wab. A szczególnie w rui rogacze wręcz były takie przypadki, że próbowały wskoczyć do samochodu na głowę myśliwego. Najlepsze efekty wabienia rogaczy przy pomocy gruszki, czyli głosem mikot, uzyskamy w rui, to znaczy od mniej więcej od połowy czerwca do końca lipca, a czasami nawet i później, gdyż te młodsze kozy często później wchodzą w ruję, więc wabienie mikotem jest skuteczne w sumie aż do jesieni.